Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam relacje z trzech ciekawych wydarzeń, w których brałem udział we wrześniu. Jak pewnie zauważyliście, oglądając moje filmy z Białegostoku, uwielbiam zwiedzać muzea. Pierwsze z nich odwiedziłem już w wieku 2 lat i od tego czasu są one nieodłącznym elementem każdego wyjazdu, czy to dłuższego, czy krótszego. Nie wiem, czy wiecie, ale w każde wakacje już od 12 lat Muzeum Powstania Warszawskiego organizuje wspaniałą grę stworzoną wprost dla takich osób jak ja. Rozgrywka Raz, dwa, trzy Warszawiakiem jesteś ty, bo taki tytuł ma relacjonowana przeze mnie akcja, polega na tym, że rejestrujemy się na dedykowanej stronie internetowej. Drugim krokiem jest odnalezienie na niej kart z pytaniami do 31 placówek muzealnych z terenu Warszawy i Mazowsza. Następnie udajemy się do wybranych przez siebie co najmniej 8 instytucji i odpowiadamy na przygotowane do nich łamigłówki. Odpowiedzi rejestrujemy za pośrednictwem internetu. Każdy, kto prawidłowo odpowie na pytania, zostaje zaproszony na uroczyste podsumowanie do Muzeum Powstania Warszawskiego. W tym roku odbyło się ono 10 września. Zawsze panuje tam wspaniała atmosfera. Można wziąć udział w koncercie zespołu Biały Kot i zajadać się przepysznymi owocami z polskich sadów. W tym roku były to jabłka, gruszki oraz śliwki. Na koniec imprezy każdy otrzymywał torbę wypełnioną upominkami. Są wśród nich gry planszowe oraz okolicznościowe gadżety. Powiem Wam w tajemnicy, że opłaca się odpowiadać na wszystkie pytania z wszystkich placówek, gdyż wtedy czeka na nas dodatkowa wartościowa nagroda. Biorę udział w tej zabawie od 4 lat i uważam, że naprawdę warto. Kolejne ciekawe wydarzenie, w którym wziąłem udział, jest ściśle związane z historią mojej dzielnicy. We wrześniu 1944 roku Niemcy deportowali z Włoch na tereny III Rzeszy ponad 4000 mężczyzn. Na pamiątkę tego wydarzenia od kilku lat tereny położone wokół stawu Koziorożca zmieniają się w trasę biegową. Dystans główny to 5 km, natomiast uczestnicy z mojej kategorii wiekowej mieli do pokonania 800 metrów. Każdy z biegaczy otrzymał pamiątkowy medal. Bieg odbył się 17 września.
Ostatnie wydarzenie, które chciałem Wam zrelacjonować, odbyło się 25 września w Ursusie na terenie obecnego bazaru. A co się tam działo? Sami zobaczcie. Cześć, jesteśmy właśnie w Ursusie na drugim zlocie traktorów zabytkowych. Zaraz Wam wszystko pokażę, a na koniec zobaczycie paradę traktorów ulicami miasta. Jak widzicie, drugi zlot zabytkowych traktorów cieszył się ogromnym powodzeniem. Nie ma się zresztą co dziwić, gdyż program wydarzenia był wspaniały i imponujący. Zaprezentowano około 40 zabytkowych pojazdów. Każdy z nich można było dokładnie obejrzeć z każdej strony, a w wielu z nich nawet zasiąść za kierownicą. Najstarszy zaprezentowany pojazd miał równo 100 lat. Dodatkowymi atrakcjami były możliwość obejrzenia pamiątek z Izby Tożsamości Ursusa, Narodowego Muzeum Techniki oraz stacji muzeum, a także konkursy Miss Traktorzystek, a także wybory na najlepiej odrestaurowanego traktora. Wszyscy zainteresowani tematyką fabryki zakładów mechanicznych Ursus mogli spotkać się z jego byłymi pracownikami i wysłuchać wspaniałych wspomnień. Podczas imprezy można było również posłuchać kapel ludowych oraz skorzystać z oferty gastronomicznej. To jednak nie wszystko. Największą atrakcją wydarzenia była parada traktorów ulicami miasta. Wyglądała naprawdę imponująco. Sami zobaczcie.
A jedzie ten.
Teraz przyszedł czas na rozstrzygnięcie mojego konkursu serii odcinków o Białymstoku. Konkurs trwał do 10 października. Tego dnia wnikliwie przyjrzałem się wszystkim komentarzom. Niestety nikt nie napisał komentarzy pod wszystkimi czterema filmami, ale postanowiłem nagrodzić osoby, które były najbliżej tego celu. Zwycięzcami są Jerzy Matysiak i Adrian Stróżak. Gratuluję! Laureatów proszę o kontakt na e-mail rekreacjemikolaja@o2.pl. Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!